Cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj odcinek specjalny o przynętach powierzchniowych. Zapraszam do oglądania. Jeszcze raz siemanko. Słuchajcie, yy, udało mi się ostatnio i dzisiaj zrobić parę fajnych ujęć, jeżeli chodzi o brania na przynęty powierzchniowe. Dzięki uprzejmości kolegi tutaj Rafała, z którym przyjeżdżam na ryby. Poświęcił się dzisiaj jako operator kamery, więc udało się uchwycić parę fajnych brań na tą oto przynętę. Bardzo fajne, widowiskowe brania. Nie było dużych ryb, ale zabawa, słuchajcie, niesamowita. Bardzo fajne ataki. Ryby aż wyskakują z wody, zasysają woblera pod wodę. Bardzo fajnie to wygląda. Więc nie ma co tutaj gadać. Zobaczcie sobie sami. No, mega zabawa. Pierwszy raz w sumie w tym sezonie udało mi się złowić parę rybek tą metodą. No coś niesamowitego. Warto mieć w pudełku parę przynęt powierzchniowych, tak jak pokazałem tego woblera. Tutaj zwykły poperek od Dorado. Też robi robotę, też parę rybek dał. Tutaj mam jeszcze w innym kolorze, też Dorado, ten sam model. I jeszcze zakupiłem sobie też Japończyka. Tylko tutaj musi być w sumie gładka tafla, lekko może być tylko ewentualnie zmarszczona woda, ponieważ jest bardzo lekki, ciężko go się prowadzi. Ale pracę ma super. Myślę, że na niego w niedługim czasie też się uda jeszcze coś złowić. No to co? Zapraszam do oglądania. Jeżeli film Wam się spodoba, zostawcie subskrypcję, naciśnijcie dzwoneczek koło subskrypcji, żeby dostawać powiadomienia o nowych filmach. No i co? Zapraszam do oglądania. Miłej zabawy. Do zobaczenia. Elo.
Fajnie zebrał. Widziałeś? Nagrało się?
Mhm.
Dobra. No na tej większej odległości nie chce tak dobrze chodzić, zauważyłeś? Jest.
Nie nagrałem.
Jest? Masz?
No oczywiście.
Tak się zastanawiałem, czy zostawiać, taka pogoda, mówię, na powierzchniówce w domu.
Ale się...
Tak?
No jak?
Jeszcze powinien mi na filmie w to szczupak uderzyć. Patrz, jak odprowadzają, widzisz? Patrz, jak idą obok.
No. No.
Patrz. Widzisz? Do samego końca. I to zobacz.
Długaśny.
Jakiś fajniejszy.
Uśmiech.
Ole był.
Idą, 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 idą.
Był, ale go nie wciąłem, wiesz? Ja. O, widziałeś?
No. Mi się wydaje, że za nerwowo ma.
Nie, właśnie branie było ty... Stary, mieć wakacje nad taką wodą gdzieś. Także wiesz, mógłbyś codziennie se rano wstać, przyjść połowić i później poprawka na wieczór, nie?
Fajnie. Widział?
No a jak? Ale jak przyładował fajnie. Jest! Aż wyskoczył z wody.
Zajebał?
Ekstra. No z takim z dołu widać, że wyszedł z głębszej wody. Do Poppersona. Fajnie, fajnie. To mi się podoba. Właśnie o to mnie chodziło.
Jest. Następny pięknie go zdjął. Na to, to właśnie chciałem.
Kurwa, teraz zamiast się skupić na swojej przynęcie, to się patrzę, jak ty na popera łowisz.
Było, już drugi raz. Patrz.
Aha, jak smoka. W końcu zajebał, ty. <laughs>
Zakładaj drugiego popera.
Trzy razy.
Zakładaj popera.